Dobry, dzień dobry. Zaczynamy piękny dzień. Jesteśmy w Turcji w hotelu Mega Saray. Tutaj Ania, moja siostra z Niuniusią. Cześć, Niunia. Jesteś taka duża. Dzisiaj zaczęłaś stawiać pierwsze kroki dosłownie. Zrobiłaś pierwsze kroki w łóżeczku dwa razy. I to nie przy mamie.
Ale przy cioci.
Przy cioci, ale nie przy mamie jeszcze. Zaczęła wstawać, wczoraj, wczoraj zaczęła tutaj wstawać, dzisiaj pierwsze kroki. No mama jest dumna bardzo. I mamy czterdzieści stopni upału. Jesteśmy właśnie po śniadanku. Tak? I jesteśmy na kolejnej Niunia wycieczce w Turcji. Zwiedzamy świat. Piękny hotel, taki ogromny resort, Mega Saray, e, klub Belek. Uff, jak gorąco, aż tutaj po prostu jak wchodzę, to, to normalnie trochę, trochę parzy, więc zaraz wskakuję tutaj do basenu. E, to, co jest super, to mamy takiego bungalowa, który jest dwupiętrowy. Mm, tutaj jest akurat e, nasz pokój z Ernestem. Mamy takie dwa łóżka i tam jeszcze pokój Niuni, a tutaj są schody. Mm, I na górze też jest pokój, akurat moja siostra i mój szwagier tam sobie śpią e, na górze i też mają taki balkonik. To, to jest taki bungalow e, dwupiętrowy. Mm, I tutaj obok też mamy e, swoich sąsiadów. Mamy e, basenik taki e, prywatny. E, ale oprócz tego na, tutaj na całym resorcie oczywiście, w całym resorcie oczywiście są e, baseny, są e, zjeżdżalnie. Już co niektórzy tutaj świrowali na pontonach, my jeszcze tego nie widziałyśmy i może dobrze, że tego nie widziałyśmy, <laughs> bo nas takie rzeczy z Anią e, stresują. E, dużo tutaj jest atrakcji, tak naprawdę w tym hotelu można, można w ogóle z niego nie wychodzić. I to jest nasz, można powiedzieć, drugi dzień, taki, ale taki dzień w pełni od rana, gdzie byłyśmy na śniadanku, a już za niedługo obiad się <laughs> zacznie. Stało.
Ale gorąco.
No nie. <laughs> Ja tak samo podchodziłam tam i uciekałam. <laughs> Niunia się kąpie.
Jacek, nie podchodź.
Niunia w baseniku. Gwiazda moja Grażyna na wakacjach.
No.
<laughs> Halineczka, jedna Grażynka, druga Grażynka.
Teraz mamy cień? Mamy cień?
Zależy w którą stronę.
A ja stwierdziłam, że muszę kupić jednoczęściowy, bo mi się ostatnio zrobiło tu po tych, po tych wyjazdach.
Co ci się zrobiło? Po prostu wyrosłaś.
Ład- o, to jest taka dyplomatyczna odpowiedź ładna. Przed wyjazdem byłam na cateringu specjalnie, żeby móc tutaj jeść dobrze.
Ja też tak wyrosłem.
Wiem, że ten catering może za dużo mi nie dał, bo miałam go ledwo parę dni.
Jeden dzień, <laughs> jeden dzień po cateringu.
Aczkolwiek... Nie, ale nieprawda, bo miałam cały tydzień.
Żartuję. Ja się śmieję, tak jeden dzień po cateringu.
Tylko, ale i tak dobrze, że z tym cateringiem Just Diet w ogóle bardzo dobry. Już mi spa- ta, ta woda po prostu, która się gromadzi. Już po prostu nie miałam jak to mówić, no.
No,
Woda.
no gromadzi się woda.
Wcześniej się gromadziła i przez to miałam już taki bardziej pełny ten brzuch, tak czułam, że jestem tutaj taka ten. I, i to jest, na, na, ale to jest śmieszne, ale naprawdę wystarczyło pięć dni dietki, jedzenia tego, co miałam w posiłkach i mi naprawdę o wiele lepiej.
Nawodniona jest.
Wyszli, wyszliśmy aktualnie z pokoju. Niunia przespała bardzo ładnie, bo tak, no można powiedzieć, że po dwunastej Ernest zaczął ją usypiać i przespała z półtorej godziny. Reszta już poszła, ja się wracałam po aparat, bo stwierdziłam, że dzisiaj nagrywam, co tutaj się dzieje cały dzień, więc idziemy teraz, bo przez to, że zjadłam późno śniadania, śniadanie to jakoś nie za bardzo zdążyliśmy na ten taki obiadek. A stwierdziliśmy, że zjemy tutaj sobie w takiej części restauracji snack. I są tutaj też kebaby i obiecałam sobie, że zjem w Turcji kebaba. No bo gdzie są najlepsze kebaby, jak nie w Turcji? Tak jak myślałam, słuchajcie, jest tyle jedzenia. Tutaj taka fajna przystawka z serka i z arbuza. I nawet o tych snackach jest po prostu tak wielki wybór, więc chyba nie dojdę tam po tego kebaba, zresztą nie pamiętam dokładnie, gdzie on jest. I wezmę tutaj coś z tych snaków. Już sobie nałożyłam taką tortilkę z mięskiem. E, tutaj tomato, zupka. To jest naprawdę szeroki e, wybór. Tam widziałam, że też makaron pan smaży. O, sorki. Tutaj po prostu nie wiadomo, co sobie móc <laughs> nałożyć tyle jedzenia. Na Olgach zazwyczaj jest bardzo dużo, ale ja muszę wam koniecznie pokazać, bo tutaj to jest naprawdę kropla w morzu tego, co się dzieje w głównej, w głównej restauracji, więc na pewno zabiorę was tam też na kolację i pokażę, co tam serwują.
Jest już wieczór, szykujemy się właśnie do y, kolacji. Y, tutaj mam ze sobą na wyjeździe moją bondię, mój puder sypki, pięknie rozświetlający. Zaraz pokażę Wam efekt, jak cudownie mieni się on na ręce. Zobaczcie, są takie piękne drobinki. Naprawdę cudownie się on mieni. Tutaj tą paralotnię. Ja zawsze boję się wysokości, ale ostatnio Ernest mnie namówił, jak byliśmy na Chorwacji. Eee, I odważyłam się i zrobiłam to. Mamy nagranie, czekam jak mi, bo akurat właśnie Paulinka wzięła do Niemiec nasze nagranie, bo myśmy na jednym dysku, bo oni też fruwali. I czekam, e, chcę to zobaczyć. E, piątkę zresztą tak e, wstawiłam na Instagramie. Mega przeżycie, mega bardzo fajne, jak Paulinka ciągnie na paralotnią. Naprawdę polecam, polecam, bo, bo mega, mega cudnie. Spałaś sobie, tak. Ciocia, wujek poszli na spacerek, to chyba wyczułaś, że mama by została sobie sama. Dzień dobry. Dzień dobry, powiedz. No, cześć, pomachaj. Mała Balbinka moja. Moja malutka Balbineczka. Popływałabyś tam chętnie z chłopakami, co? Słuchajcie, ona jest tak kontaktowa, nie wiem, czy tam wcześniej mi się nagrał, czy nie, że jak jesteśmy na, na kolacji, na śniadaniu, to ona po prostu musi się z tego krzesełka odwracać do wszystkich, uśmiechać, wszyscy z obsługi ją zaczepiają, ona, znaczy ona ich zaczepia, oni reagują, cieszą się na jej widok, no po prostu jest przerozkoszna moja tu, mój dzióbek mały. Myślę, że dzięki temu, że my właśnie sporo jeździmy, sporo z nią wychodzimy, jesteśmy wszędzie, ona jest taka bardzo kontaktowa e, i się uśmiecha. E, I wiem, że niektórzy się boją podróżować z dzieckiem, pytają, jak, jak to robisz i tak dalej. Po prostu się dziewczyny nie zastanawiajcie. Podróżowanie z dzieckiem jest naprawdę fantastyczne. A jeżeli przejmujecie się lotem samolotem i tak dalej, to pamiętajcie, że dziecko czuje wasze emocje. Jeżeli wy jesteście spokojne, to dziecko tak samo. E, tak naprawdę ja nie za bardzo lubię latać, a A ona? Ona śpi, ona nie czuje lądowania, ona się bawi, startu też nie czuje, więc w ogóle ona się cieszy, widzi ludzi, uśmiecha się, w ogóle nic nie płacze. E, naprawdę nie stresujcie się tym, zwiedzajcie świat. E, niektórzy mówią, a przecież dziecko takie małe i tak nie będzie tego pamiętać, i tak nie będzie pamiętać tego lotu, to po co coś tam gdzieś tam. Ale to są dla was też wspomnienia, dla was przeżycia, to wam to zostanie. A jeszcze poza tym teraz może tego nie pamiętać, ale ja na przykład chciałabym mieć takie pamiątki, nagrania, jak byłam mała. Żujemy dużo z Niuniusią, bo chcemy, żeby te wspomnienia były dla nas przede wszystkim. E, I potem dla niej, żeby mogła sobie też zobaczyć kiedyś takie nagranie. To jest taki cudowny dla niej e, pamiętnik. E, I fantastycznie tak spędzamy czas. Poza tym jest ciepło. E, jest cudnie, inaczej, inaczej niż, no, niż siedząc w mieszkaniu w Krakowie. Tak? Więc naprawdę podróżujcie, zwiedzajcie, smakujcie jak najwięcej. Mamy rezerwację, słuchaj, bo zarezerwowałam. Mam taką altankę, taką kabinę, kabanę.
Jak ja wyglądam?
Mamy numer siódemka. I to trzeba pewnie tam siąść, bo tam będzie pan. Ale to pójdziemy tam pojutrze będziemy dopiero.
Food Packs.
A Niunia najlepsza jest, że jak się kręci, ona wie, że, że się kręci i zobacz. Uśmieszek od razu. Ti. Dasz mamie? Dasz mamie? Dasz? A nie z buzi tu. <laughs> Tutaj widać ta roczka. I weszłam właśnie na, do restauracji, ale pierwszy kierunek jeszcze <laughs> zanim ja będę sobie coś wybierać, to jest Kids, Kids Restaurant. Tutaj nawet e, mleczka komuś zabraknie. Bierzemy Niuni talerzyk, ale widzę, nie ma takiego głębokiego talerzyka. Chyba tam dalej. Tutaj jest mikrofalka, żeby można sobie coś podgrzać. I tutaj jedzonko, coś zaraz Niuni wybierzemy. Jest i makaronik z sosikiem, ryż. Ups, tutaj zupka. Zupka jakaś, może, może taki kremik. Do głowy, to może jej taki troszkę takiego wezmę kremiku, zobaczymy. Jest gorąco, więc nie wiem, czy, czy będzie chętna. Pewnie najbardziej będą smakować jej fryteczki, ziemniaczki. Wezmę jej ziemniaczka, tutaj kalafiorek. I jak smakuje tureckie jedzonko?
Ne? Dobre?
Pychota.
A nie, ja tylko by frytki jadła. Tutaj ma przygotowany makaron z sosikiem, ma makaronik, zawsze lubiłaś makaronik. Nie wygląda. Pięknie, piękna sukieneczka. Gdzie idziemy na kolacyjkę? Niunia. Tu torebeczka. Zaczyna cię interesować torebka mamy. Co tam w środku jest? Co tam? Jaka zajawiona. Idziemy do Mek-, Mek-, Idziemy do meksykańskiej restauracji.
El Puerto. Mexican Kitchen.
Dotarliśmy. Niunia, jesteśmy na kolacyjce. Proszę, tutaj.
Tak, żebyś tam nie przeszkadzał komuś.
Tutaj widzę, mamy jakieś te przystaweczki, przekąseczki. Zobaczymy. Ciekawe co to.
Jakie piękne, pięknie przystrojony stół.
Czekaj, myszko, czekaj, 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 czekaj.
O, aha, tutaj takie serduszko jest. Mmm, pycha. Chcecie spróbować tą ośmiornicę?
To masz.
Dzisiaj mamy dwadzieścia dziewięć stopni. E, mamy troszeczkę taką inną pogodę właśnie, ale przynajmniej jest tak lepiej, bo tak ulżyło tego słońca takiego palącego, takiego gorąca, bo
Jak w nocy było dwadzieścia sześć, jak żeśmy wracali, nie?
ja wczoraj to po prostu nie mogłam i nawet tak naprawdę nie wystawiałam się, ani się nie opalałam. Musiałam leżeć cały czas <laughs> z klimatyzacją.
Pobieraj tą czapkę.
To jest też taka fajna, fajna restauracja, gdzie można sobie wziąć kawkę. Już piłyśmy sobie tutaj kaweczkę mrożoną. Jest o wiele lepsza niż tam w barze.
To trzeba by Marcinowi z lewej strony.
Misia ma fazę na naleśniki ostatnio i codziennie na śniadanie naleśniki i pancake'i. Dzisiaj jesteśmy cały dzień nad morzem. Tutaj Ania, tutaj już książkę. Jesteśmy w takiej kabinie, Havana Cabin. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. W środku jest lodóweczka, przychodzi pan, można sobie zamawiać drineczki, nie trzeba chodzić do baru. Kawkę, wszystko co chcemy. Widziałeś?
Że jak wrzucisz cokolwiek na YouTube'a przed moim akceptem, to zobaczysz.
Bo ci się przytyło.
Tak, bo mnie nagrywasz z pozycji jajek.
Zrobię zaraz zjazd na twój brzuch, chcesz?
Z, nazywasz mnie, z, nagrywasz mnie z pozycji jajek. Sama se trzyma.
W ogóle pamiętasz o tym, żeby jej dawać wodę?
No cały czas.
No to daj jej tak. Trzymaj.
<laughs>
Jesteśmy tutaj pięknie zaopiekowani. Co chwilę przychodzi jakieś jedzonko. No już tutaj w sumie wszystko zjedzone. Fryteczki. <laughs> Zamiast nagrać wcześniej, jak było ładnie, to nagrywam wam totalną y, końcóweczkę. Naprawdę jest fajnie. Dzisiaj jest po prostu taki dzień spokojny, bo jesteśmy w tej właśnie Habana. Altana, Habana, Hawana, Kabana. <laughs> I y, rzeczywiście sobie jak tu przysz-, przyszliśmy rano po śniadaniu, to rzeczywiście sobie tak fajnie odpoczywamy, mamy widok na same morze. Znaczy tak się nie złożyło, żebyśmy tutaj cały dzień spędzili, y, totalnie nad morzem. W ogóle ten, muszę wam powiedzieć, że ten hotel oferuje tyle atrakcji i tyle tutaj fantastycznych rzeczy się dzieje, których nie sposób wymienić, yy, ale nie starcza czasu. To by trzeba było przyjechać, ja nie wiem, chyba na miesiąc, żeby móc pokorzystać, z, nie wiem, wejść do tego game center, tam sobie pograć, pospacerować, zagrać tenisa. To jest chyba ponad dwadzieścia kortów do tenisa. Em, albo spędzić czas, poopalać się, pokorzystać też z tych wszystkich atrakcji wodnych, które tutaj są, właśnie parasailing, e, różne te, wiecie, banany, motorówki i tak dalej, e, pontony. E, jest wielki aquapark, e, dla dzieci wielki, e, park kids. No po prostu mega olbrzymi resort. No ja jestem zachwycona. Naprawdę jest mega, mega fantastycznie. Nigdy jakoś tak nie miałam parcia, żeby jechać do, do Turcji. A teraz tak sobie myślę, kurczę, bardzo mi się tutaj podoba. Gościnność tutaj w hotelu jest naprawdę niesamowita. E, obsługa na najwyższym poziomie. Wszyscy w ogóle mnie zaczepiają, bo ona jest taka słodziutka. Wszyscy dla nas są fantastycznie mili, wszystko można załatwić. Jest naprawdę dziesięć na dziesięć. Pobyt tutaj w tym hotelu. Mega polecajka leci ode mnie prosto do Was.